Dzień dobry, Michał Tkaczyn, to jest program Punkt Widzenia. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Kazimierz Michał Ujazdowski, europoseł z Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, panie europośle. Według wielu obserwatorów mamy obecnie do czynienia w Europie z jednym z największych kryzysów emigracyjnych po drugiej wojnie światowej. Myśli pan z perspektywy Parlamentu Europejskiego i Brukseli, że da się znaleźć jakieś konstruktywne rozwiązanie? Widać, że te rozbieżności między, między państwami, państwami istnieją.
Na pewno trzeba szukać takiego rozwiązania. To jest w interesie państw i interesie Polski, ale także w interesie całej Europy. Problem jest ogromny, bo źródłem tego kryzysu są przede wszystkim błędy państw Europy Zachodniej popełnione w północnej Afryce, ale jest także odrębne źródło, które w żadnym razie nie jest związane z winą któregokolwiek z państw europejskich, to znaczy prześladowania, które mają miejsce w Syrii i Iraku, dokonywane przez państwo islamskie. Mamy wielki problem, także coś, co wzywa do poważnej zmiany polityki imigracyjnej Rzeczypospolitej, bo właściwie nie mamy własnej polityki imigracyjnej z własnym, z własną perspektywą działającą, działającej z wyprzedzeniem. Nawet nie potrafiliśmy sobie poradzić z takim wyzwaniem jak repatriacja Polaków mieszkających w Kazachstanie.
Mhm.
Także musimy w najbliższych miesiącach przyspieszyć pracę, tak żeby być gotowi.
Mhm. Oczywiście.
Teraz do czego gotowi? No my nie możemy przyjąć takiej ilości imigrantów, jaką przyjmują te kraje, do których imigranci chcą przybywać, przede wszystkim do Niemiec czy na, do, do Francji, do państw, do państw skandynawskich, ale powinniśmy okazać odpowiedzialność, jednocześnie bardzo wyraźnie kładąc nacisk na to, iż Polska ma własne pole odpowiedzialności, jaką jest Wschód, Ukraina.
Mhm.
Z, z Ukrainy przybyła do Polski spora grupa ludzi i już teraz pracuje w Polsce.
Mhm.
To nie są formalnie uchodźcy, ale to jest bardzo duży napływ. No i to jest kraj w wojnie. Także Polska ma przede wszystkim to pole odpowiedzialności.
Mówił pan o, o tym, że w zasadzie brakuje jakiegoś pomysłu na polską politykę imigracyjną. Myśli pan, że wobec tego, że w zasadzie powinna być ona w jakimś stopniu sprzeczna z tym, co, co dzisiaj mówi Angela Merkel, w ogóle da się ją, da się ją implementować w Unii Europejskiej?
No, polityka imigracyjna Unii Europejskiej będzie e, kształtowana przez państwa Unii Europejskiej, nie tylko przez e, Niemcy. My powinniśmy zmienić język na język solidarności, bo jeśli będziemy wyłącznie cofać się, to to nic nie da. W pewnym momencie trzeba będzie przystać na politykę, która będzie wypracowana w, w Europie.
Mhm.
Moja propozycja jest taka, żeby z góry partnerom mówić, że dobrze, jesteśmy gotowi przyjąć część odpowiedzialności, ale część, a nie wedle...
Mhm. Mhm. Czym jest właśnie ta część odpowiedzialności? Pytanie.
Na, na pewno dotyczy to i, i, dotyczy to i kryterium ilościowego, i tego, i tej społeczności, którą możemy przyjąć.
Mówimy o dwóch tysiącach, dziesięciu tysiącach imigrantów.
Możemy przyjąć tę społeczność, która ma szansę w Polsce ze względów kulturowych dobrze się przyjąć, bo przecież nie chodzi o to, żeby imigranci żyli w enklawie, czekając na przejazd gdzie indziej i stanowili ognisko zapalne. Ale trzeba naszym partnerom mówić, i tego Donald Tusk nie mówił, ani Ewa Kopacz, że my mamy osobne pole zobowiązań i nasza odpowiedzialność, nasz udział musi być także związany z uwzględnieniem no, odcinka ukraińskiego, wymiaru ukraińskiego.
Mhm. Mhm. Myślę, że kwestia repatriacji Polaków i też naszej polityki wschodniej to myślę, że temat na zupełnie inną dyskusję.
Ale ja nie mówię o, bo to są nasze zobowiązania wobec polskiej społeczności, natomiast ym, co się rozgrywa w Europie?
Mhm.
Rozgrywa się odpowiedzialność za południe, tak? Ym, bardzo wiele krajów europejskich ma y, ścisłe związki z krajami północnej Afryki, z Bliskiego Wschodu, y, prowadzi tam interesy gospodarcze. Europa jest nachylona w tamtą stronę. My, nasza odpowiedź powinna być taka. Dobrze, ponosimy wspólną odpowiedzialność, jesteśmy gotowi ponosić wspólną odpowiedzialność, ale nasze sąsiedztwo, problem Ukrainy, problem przyszłości napływu ludzi z Ukrainy musi być przez Europejczyków potraktowany tak samo, jak dziś traktujemy uchodźców z Syrii czy z północnej Afryki.
Mhm. Mhm.
I mnie się wydaje, że jeśli temu językowi będzie towarzyszyć lepsze przygotowanie naszych instytucji, bo dzisiaj ono jest na bardzo niskim poziomie, to damy sobie z tym radę.
Mhm. Przejdźmy do, do polityki krajowej. Mieliśmy w zeszłym tygodniu kilka dość spektakularnych ruchów w samej Platformie Obywatelskiej. Z jednej strony na listach do parlamentu zobaczymy Ludwika Dorna, z drugiej, z drugiej Grzegorza Napieralskiego. Myśli pan, że w kontekście jakiegoś wyniku parlamentarnego to, to ruchy dobrze, czy raczej, raczej, raczej jest to związane z tym, że Platforma nie ma, nie ma pomysłu na tę kampanię i na jakąś ofertę dla, dla Polaków? Jak pan postrzega to, że Ludwik Dorn, czyli jedna z kluczowych postaci Prawa i Sprawiedliwości i tego z rządu sprzed dziesięciu lat, jest dzisiaj w obozie Platformy Obywatelskiej?
No jestem tym trochę zasmucony, bo, bo przecież chodzi o byłego wicepremiera i, i, i polityka, który ma e, zasługi, a reakcja Reakcja wyborców będzie w moim przekonaniu no, bardzo jednoznaczna, tak? To znaczy yy, ludzie nie lubią, yy, gdy ktoś, kto był niezwykle krytyczny, czy nawet brutalny wobec rządów Platformy Obywatelskiej, staje się politykiem Platformy Obywatelskiej.
A takich paru osób już w szeregach Platformy jest.
Mnie się wydaje, że tak, że ta, cała ta operacja, no, za którą, którą kieruje Michał Kamiński i jej główny bohater, no, polityk niezwykle cyniczny i który nie przebierał w środkach i także, wracając do spraw europejskich, potrafił organizować i, i, i grać niechęcią do, do innych narodów, no wtedy, kiedy miał inne poglądy, czy głosił inne poglądy niż teraz. Że ludzie to pamiętają, tak? I, i, i że lepiej by zrobiła Platforma Obywatelska, gdyby przedstawiała na listach wyborczych swoich polityków.
Mhm.
A wiem o przypadkach usuwania z list ludzi, którzy solidnie pracowali. Na przykład w Komisji Regulaminowej Spraw Poselskich, bo w niej pracowałem do dwa tysiące czternastego roku, jednym z jej wiceprzewodniczących był poseł Budnik, niegdyś burmistrz Wejherowa. Za właśnie pracę we własnym okręgu wyborczym, za pilnowanie spraw własnego wy- okręgu wyborczego został potraktowany bardzo surowo i skreślony z list.
Mhm.
Więc Platforma czyni, krzywdzi posłów takich jak pani Staroń, jak pan poseł Budnik z dorobkiem pracowitych, z szacunkiem w okręgach wyborczych, a ściąga ludzi, no, którzy niczego już nie, nie dodadzą, żadnej siły nie dodadzą w kampanii wyborczej.
Mówimy, mówimy o kampanii wyborczej. Wydaje się, że będzie się odbywała gdzieś w kontekście tej, tej chłodnej kohabitacji między, między premier Kopacz i, i prezydentem Dudą. Staram się dostrzec coś konstruktywnego w tym, co, co działo się w zeszłym tygodniu. Jest, jest mi bardzo trudno. Nie wiem, wydaje się, wydaje się panu, że, że tutaj nie, nie ma do czynienia z takim zjawiskiem, że gdzie dwóch się bije, tam dwóch korzysta?
No, niestety taka jest logika systemu prezydencko-parlamentarnego, nie tylko w Polsce, ale także wszędzie tam, gdzie istnieje.
Znaczy, to polaryzuje w pewnym sensie. Czyli
No, począwszy od tego najbardziej znanego systemu, jakim jest Piąta Republika Francuska i koabitacja, pierwsza koabitacja premiera Chiraca.
z tym, że wydaje, wydaje mi się, że trochę więcej tam wynika z tej kohabitacji między, między premierem i prezydentem, aniżeli u nas w kraju.
No, na pewno mechanizm konstytucyjny jest w tym sensie lepszy, że we Francji albo przywództwo jest w rękach prezydenta, a jeśli prezydent nie ma większości parlamentarnej, ono wędruje do premiera. No ale w Polsce też nie można dobrze, efektywnie rządzić, nie można efektywnie rządzić bez synergii między prezydentem a, a premierem.
Mhm.
W związku z tym No, ja, ja pracuję ze wszystkich sił na rzecz tego, by Prawo i Sprawiedliwość miało samodzielną większość parlamentarną, bo większość parlamentarna jest taką zasadniczą przesłanką dobrego rządzenia w demokracji. Powinna być większość, powinna być silna opozycja, która patrzy większości na ręce. Platforma rządziła osiem lat, jest tysiące powodów, żeby przestała rządzić i liczę na to, że po wyborach jesiennych będzie synergia między prezydentem Dudą a rządem Prawa i Sprawiedliwości.
A, rzeczywiście niektóre sondaże wskazują, że Prawo i Sprawiedliwość może zdobyć samodzielną większość. No, o panu mówi się jako o osobie, której akcje stoją dość wysoko w jakimś potencjalnym gabinecie cieni Prawa i Sprawiedliwości. Rozumiem, że gdyby pojawiła się propozycja nie do odrzucenia, opuści pan Brukselę i
No to nie jest, nie jest dobry moment, to jest tak dzielenie skóry na niedźwiedziu i no nie wyciąganie lekcji, nie wyciąganie, nie wyciąganie, nie wyciąganie lekcji z historii, tak, bo to jest kraj, w którym urzędujący pre- prezydent wynajął mieszkanie na dziesięć lat, będąc przekonanym, że wygra.
wiem, że nie jest to temat. Mhm. Ale rozma- rozmawiamy też o instytucji, jaką jest gabinet cieni. To, to nie...
Mogę powiedzieć tak, ja nie wynająłem mieszkania w Brukseli na pięć lat, tak?
Mhm. Rozumiem. A jak pan ocenia ten pierwszy miesiąc prezydentury Andrzeja Dudy? No, wielu tak nawet dość obiektywnych obserwatorów krytykowało decyzję dotyczącą zwrócenia się do Senatu z wnioskiem o, o to referendum, które miało się odbyć dwudziestego piątego października przy okazji wyborów. Już wiemy, że, że głosami Senatu się nie odbędzie.
Mhm. Jestem wielkim, jestem wielkim zwolennikiem demokracji bezpośredniej, to znaczy, gdyby prezydent Andrzej Duda wystąpił z własnymi pomysłami dotyczącymi referendum, to te głosy krytyki byłyby zasadne, ale prezydent Andrzej Duda w gruncie rzeczy wystąpił w zastępstwie inicjatyw obywatelskich, które miały miejsce, które spotkały się z ogromnym poparciem i które zostały brutalnie odrzucone przez Platformę Obywatelską.
Pytam, pytam też... Mhm.
Tu, tu nie było projektów Prawa i Sprawiedliwości wniesionych do, tylko projekt Solidarności, projekt Ratujmy Maluchy.
Można rzucić taki kontrargument, że senatorowie Prawa i Sprawiedliwości kilka miesięcy temu, co by nie powiedzieć o tej propozycji Bronisława Komorowskiego, też, też nie byli wtedy za formą demokracji bezpośredniej.
Ale, ale
Całkowicie abstrahując od tego, jak są sformułowane pytania.
w moim przekonaniu Andrzej, prezydent Andrzej Duda występuje z wnioskiem w odniesieniu do inicjatyw obywatelskich, które zostały już podjęte. Jedna, miał, jedno miało, jedna z nich miała dwa miliony podpisów, wiek emerytalny, druga blisko milion podpisów, wiek, wiek szkolny.
Nie, tu pełna zgoda z punktu widzenia jakiegoś takiego...
Natomiast prezydent Komorowski wystąpił właściwie z ideą plebiscytu, który miał być instrumentem poparcia dla niego w drugiej turze. I jeśli rozmawiamy o obiektywnych reakcjach, to, to bardzo wiele osób z jego zaplecza politycznego, jak Władysław Frasyniuk, jak Henryk Wujec, przyznawało, że to zupełnie nie ma sensu, tak?
Mhm. Nie no, zdecydowanie to społeczne...
Więc z jednej strony mamy kogoś, kto podnosi czy przypomina inicjatywy obywatelskie rzeczywiste, z drugiej strony kto, kogoś, kto grał dla celów wyborczych instytucjami demokracji bezpośredniej.
Mhm. Rzeczywiście to uzasadnienie społeczne kwestii, o których mówił Andrzej Duda, jest, jest o wiele większe.
Ja byłem zresztą autorem projektu zmiany konstytucji, który zakładał, że obywatele sami mogą doprowadzić do referendum, jeśli zbiorą milion podpisów pod...
Przy? Mhm.
I Platforma to odrzuciła w gruncie...
Myśli pan, że wtedy nie przeszlibyśmy płynnie no, do jakiejś formy demokracji rzeczywiście bezpośredniej? Wydaje się, że ten milion podpisów dla zorganizowanego związku zawodowego, dla zorganizowanej partii to, to jest w zasadzie bardzo, bardzo mało.
Nie. No ale jakoś, jakoś nie udaje się to tak z miesiąca na miesiąc. To są, to, to są właśnie kilka inicjatyw i każdy, kto prowadzi działalność społeczną i publiczną w Polsce, wie, że zebranie stu tysięcy podpisów to jest bardzo e, trudne. To jest dawka, e, w moim ujęciu, to jest dawka demokracji bezpośredniej do demokracji przedstawicielskiej.
Przekonało się o tym kilku kandydatów na prezydenta. Jeden milion.
Ja nie chcę zamieniać, broń Boże, państwa w jeden wielki wiec, ale uważam, że jeśli dodamy trochę e, energetycznego płynu, jakim jest demokracja bezpośrednia, do mechanizmu państwowego, to i demokracja przedstawicielska, i parlament, i rząd lepiej działają.
Czyli zasadniczo jest pan zwolennikiem referendum jako sposobu, dodatkowego sposobu zarządzania państwem.
Tak, i przede wszystkim referendum obywatelskiego, dlatego że władza ma zawsze tendencję do tego, by używać referendum w sporach czysto, czysto politycznych.
I tego byliśmy świadkiem.
Natomiast jeśli idzie to od dołu, to po pierwsze buduje respekt dla państwa i po drugie podnosi poprzeczkę, podnosi wymogi stawiane rządzącym.
Mhm. Przejdźmy jeszcze na koniec do, do tematyki wrocławskiej. Za nami otwarcie Narodowego Forum Muzyki. No, można powiedzieć, że kilka lat temu jeszcze jako minister kultury i dziedzictwa narodowego był pan jednym, jednym z ojców tej, tej inwestycji. No, nie obyło się bez perturbacji. Z tego co wiem, miała być oddana do użytku bodaj cztery lata temu.
No, działaliśmy wtedy z determinacją, bo Narodowe Forum Muzyki zostało wpisane na listę projektów indykatywnych, czyli takich, które mają gwarancję środków europejskich. Z mojej inicjatywy, z aprobatą ówczesnej minister rozwoju, pani minister Gęsickiej, świętej pamięci, i w ścisłej współpracy z prezydentem Dutkiewiczem. To był bardzo dobry czas współpracy z miastem i z regionem. Za czasów ministra Zdrojewskiego tego dobrego, harmonijnego współdziałania nie było i nawet media informowały o rozmaitych blokadach ze strony Ministerstwa Kultury i co do czasu, i co do dotacji. No ale stało się trochę później niż zakładaliśmy. Niemniej jednak Wrocław dysponuje najpiękniejszą salą koncertową w tej części Europy i może z powodzeniem myśleć o sobie jako o jednym z miast budujących kulturę muzyczną Europy. Ale to także jest wielkie zadanie dla nas.
Oby, oby tak się stało, panie.
Oby tak się stało, ale to także jest wielkie zadanie, by ten, bo to miejsce tętniło życiem i byśmy się mogli cieszyć nie tylko samym gmachem, ale także jego dokonaniami, jego prężnością kulturową.
To już zadania chyba na kolejne lata, też na lata po, po Europejskiej Stolicy Kultury. Panie pośle, musimy kończyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Naszym, naszym gościem był dzisiaj pan Kazimierz Michał Ujazdowski, poseł do Parlamentu Europejskiego z Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. To był program Punkt Widzenia i do zobaczenia.